A więc taka droga nas czeka. Jesteśmy tu i jedziemy tutaj, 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 aż tu. Do Chorwacji na wyspę Krk. I tu spędzimy, i tu spędzimy najbliższe dni. Troszeczkę mamy do pojechania. Zaraz zobaczymy, ile to będzie kilometrów. tysiąc sto czterdzieści dziewięć, tysiąc sto czterdzieści dziewięć mil. Będzie jakieś tysiąc osiemset kilometrów. Czyli całkiem nieźle. Ruszamy dzisiaj i zobaczymy, jak będzie w podróży. No i gotowi, spakowani, jedziemy. Iwona, pokaż się tutaj, skomentuj sytuację. Zadowolona?
Wyruszamy zadowolona.
Zuzia, pomachaj tu ręką ładnie. No. Jedziemy. Zaraz czekamy tylko na Sławowana i będziemy dalej jechać.
A to, a tutaj musi być to, to, blokada?
Na dwudziestą drugą trzydzieści mamy być w Dover na promie. No i jedziemy sobie. Tam towarzystwo całe. Jesteśmy po dwóch godzinach jazdy, przejechaliśmy sto dwadzieścia mil, także nie napawa to optymizmem. Miejmy nadzieję, że zdążymy na prom, bo M dwadzieścia pięć jest strasznie zawalona o tej porze. I jakoś nie możemy się doczłapać do Dover. Tak mniej więcej to wygląda, jeżeli chodzi o M dwadzieścia pięć. Sławowan przed nami, zaraz go tutaj zbliżymy się do niego, żeby go było widać. I jedziemy. Pineska i Sławowan. Tylko że na razie po prostu się przesuwamy. Zobaczymy, co będzie dalej. I już dojeżdżamy do Dover. W sumie nie było źle, trzy i pół godziny. Z pół godziny zaborłożyliśmy w koreczkach. A teraz będziemy wjeżdżali do portu. Może nas wpuszczą na dwudziestą drugą na prom. O, i białe brzegi Dover. Pogoda nas tragiczna, rzekna. jedenaście stopni, całą drogę padało. No i wjeżdżamy do portu. Tłoku nie ma jakiegoś szczególnego, całe szczęście. Także odprawa francuska, odprawa angielska, bilety i zobaczymy, gdzie nas wpuszczą, jak nas wpuszczą.
No, już odprawiony jesteśmy. Jak zwykle nie mogłem znaleźć chipa u pieska, ale w końcu znalazłem.
Nie wieź go.
I już jedziemy na prom na dwudziestą drugą. Także udało nam się szybciej dotrzeć. Jak ta laweta ruszy, to czekamy na promie. Dziewczyny zajadają. I zaraz wjeżdżamy na prom. Promik.
Marek,
No i zapakowani prawie. O, a tak wygląda nasza ekipa wycieczkowiczów. Zuzia, Aga, Iwona, szeryf Sławek. No i ja. Tu gdzieś jestem. Odpływaliśmy o czasie. I właśnie zjeżdżamy we Francji. O, pierwsze. Przejechaliśmy od wczoraj do tylko pięćset kilometrów ze względu na prom i tak dalej. O czwartej rano stanęliśmy na parkingu za Brukselą. Pierwszy parking za Brukselą. Zależało nam, żeby przejechać brukselski ring, żebyśmy tutaj w dzień już nie musieli się w korkach tłoczyć. No teraz już lecimy na Austrię. Tak wygląda ten parking. O, i Holandia minięta. I wjeżdżamy do Niemiec. I zostało nam jeszcze tysiąc sto pięćdziesiąt siedem kilometrów na wyspę Krk. W zasadzie już wam pokazuję. Tutaj Sława wam się tankuje. A tu my. Nie wiem, czy będzie dobrze widać, bo ręce mi się trzęsą.
A więc tak, zrobiliśmy osiemset kilometrów i zatankowaliśmy sześćdziesiąt pięć litrów paliwa. Jak na wagę tego samochodu to jest dwa tysiące osiemset na pusto, a no w tej chwili zapakowany w trzy osoby to około trzy tysiące dwieście kilogramów z wodą, ze wszystkim, to wydaje mi się, że całkiem, całkiem przyzwoity wynik. O, tutaj moja córa siedzi z boku, się zamieniły miejscami, Iwona z tyłu. Tam popija, nie wiem co ona pije, ale jest coraz, śmie-, coraz śmieszniejsza. Także do zobaczenia w następnej odsłonie. O, po czternastu i pół, no po piętnastu godzinach dojeżdżamy do Monachium i powolutku będziemy zbliżali się do Austrii. Jeszcze ze dwie godziny pojedziemy i gdzieś się zatrzymujemy na spanie. Zobaczymy jak będzie, bo jak na razie to z piętnastu godzin mieliśmy może ze trzy godziny ładnej pogody.
Jedź prosto lub pojedź drogą ekspresową.
Jedziemy na Salzburg. Jesteśmy na trasie A dziewięćdziesiąt dziewięć w Niemczech. Właśnie minęliśmy stadion Allianz Arena. I jako ciekawostkę powiem wam, że właśnie jak mijaliśmy stadion, dokładnie o godzinie dwudziestej dwudziestej zaczęło się Euro dwa tysiące dwadzieścia cztery, gdzie właśnie na tym stadionie Niemcy podejmują Szkocję. Ciekawy zbieg okoliczności, ale zobaczcie, jak się fajnie jedzie, jak Niemcy grają. Wszyscy są na stadionie albo przed telewizorami, korków teoretycznie nie ma. I tak się obudziliśmy na drugi dzień naszej podróży. Jesteśmy w Austrii, niedaleko granicy ze Słowenią. I zostało nam jeszcze czterysta kilometrów do Chorwacji, do celu. A tutaj Sławowan i Pineska. Jeszcze wszyscy śpią. A ja byłem sobie zobaczyć, jak wygląda poranek. Jest godzina siódma dwadzieścia. I przygotowani do ostatniego etapu. Zuzka też. Taki widok ma z okna. O, proszę bardzo. Jest gotowy. Śniadanie zjedzone, zęby umyte. I uderzamy teraz na ostatni etap podróży. Trasa taka, że nie chciałoby się skończyć tak ładnie, ale i tak chcę ją skończyć jak najszybciej.
Jak to się mało, nie? Ile ma kilometrów ten tunel?
I wjeżdżamy do Słowenii powolutku i znowu trzeba płacić. Nie wiem teraz za co, ale znowu musimy zapłacić. Tak mi się wydaje. A nie, to nie będziemy płacić. Iwona, siadaj, bo policja stoi. Albo się schowaj. No, zostało nam jeszcze sto trzydzieści cztery kilometry do wyspy Krk. Jest ustawiona nawigacja dokładnie na wjazd, na most. Jesteśmy w Słowacji. Jedziemy oczywiście w korkach, ale biorąc pod uwagę fakt, ile zapłaciliśmy za Słowację, to są sześćdziesiąt dwa funty. Za, musieliśmy wykupić na miesięczny, miesięczną winetę, bo była albo dziesięciodniowa, albo tygodniowa, zdaje się, albo miesięczna. Nie zdążymy wrócić w, w ciągu tygodnia, więc wykupiliśmy sobie winetę miesięczną na kampera, to jest kategoria dwa B, żeby się nie pomylić czasami, bo jest to liczone w Słowacji od wysokości kierownicy jakoś tak. No jest tam wszystko opisane na stronie, także nie ma problemu. Winety można kupić tylko i wyłącznie e-winety elektroniczne, bo się operator całkowicie wycofał z naklejek, więc tylko przez stronę internetową, ale jest bardzo prosto, także nie ma z tym żadnego problemu. O, dziewczyny tutaj się, jedna się maluje, druga z tyłu siedzi i co tam, co tam robisz, Iwona? A, no i gra w swoje gierki, tam układa jakieś tam cukierki albo coś innego. No ale dobrze. A my walczymy dalej. Także do zobaczenia w Chorwacji. I jeszcze kawałeczek nagramy Wam z Chorwacji. Ewentualnie jakby były jakieś opłaty. Tutaj na tej trasie A dziesięć dwa razy jeszcze oprócz winety, oprócz winety yy, na Austrię, która by kosztowała jedenaście pięćdziesiąt euro, to płaciliśmy trzynaście pięćdziesiąt za yy, jeden fragment autostrady na autostradzie A dziesięć i osiem pięćdziesiąt na wyje-, przy wyjeździe z tej autostrady. Także dwadzieścia dwa funty, dwadzieścia dwa euro razem. Ten fragment będzie kosztował Au-, Austria i plus jedenaście pięćdziesiąt za winetę austriacką. No zobaczymy, jak będzie dalej z opłatami w Chorwacji. W Chorwacji zdaje się, że tylko na bramkach się płaci. Zobaczymy, ile do tego Krka będziemy musieli jechać po płatnych autostradach, a na pewno pojedziemy, bo nie chcemy nigdzie kombinować, yy, żadnych bocznych dróżek, z tego względu, że już dość chwilę jesteśmy w podróży, chcemy jak najszybciej dojechać na kemping. Tam ze dwa dni postać, potem znowu gdzieś sobie pojedziemy na dziko stanąć. No i zobaczymy, jak to będzie. A no za chwilkę się połączymy z Z Chorwacji, jak już dojedziemy do Chorwacji. No jesteśmy na molu w Słowacji. Cena paliwa, proszę bardzo, sto jeden sześćdziesiąt osiem. Także prawie jak w Polsce. I właśnie wjeżdżamy do Chorwacji. Słowenia, Chorwacja. Także w końcu dojechaliśmy. W sensie do Chorwacji. Na miejscu jeszcze czterdzieści dziewięć. Także do zobaczenia na miejscu. Wjeżdżamy na most na wyspę Krk. Ale że jest sobota, to jest ten most bezpłatny. A w tygodniu jest normalnie płatny.
Ciemno zaoszczędzone.
I tak wygląda ta wysepka. Już postaram wam się zobaczyć. Wygląda, jakby ktoś ją zmasakrował i wyrzucił tutaj gruz. Taki pierwszy widok. Tak wygląda, jak się wjeżdża z jednej strony. Most do góry. I tak wygląda z drugiej strony.
Wejść tu?
Przy wysepki po prawej można się osiedlić.
No, no można, można. Alfa Whisky Over.
Zobaczyć?
Po dwudziestu czterech godzinach samej jazdy, czyli po dwóch i pół dnia tak naprawdę podróży, dotarliśmy do naszego kempingu. Tu będziemy najbliższe dwa dni. Premium Resort, zaraz koło miasta Krk, na wyspie Krk. Właśnie się byliśmy zarejestrować i teraz sobie wjeżdżamy na naszą parcelkę. Ceny parceli, że tak powiem, toż to szok. Ale jesteśmy przygotowani budżetowo, więc i tak jeszcze to nie jest sezon, naj, najwyższy sezon się zaczyna. Moment.
Najwyższy sezon się zaczyna dwudziestego ósmego, a dwudziestego ósmego my musimy być już, dwudziestego dziewiątego mamy prom, czyli właściwie jesteśmy w tym sezonie średnim. I tutaj za trzy osoby na tym parkingu, za trzy osoby z pieskiem, no oczywiście cały serwis na, na parceli jest, typu prąd, woda i tak dalej. Zapłaciliśmy sto osiemdziesiąt jeden funtów za dwa dni, za dwie noce, bo jutro po, za dwie noce będziemy się przesuwali na następny kemping. Także teraz tylko sobie wjeździemy na parcelkę. Zaraz zobaczycie, jak ona wygląda. I muszę przyznać, o tej porze, no, przeszliśmy się po kempingu i nie było żadnych Polaków. Ale też ten kemping wybraliśmy dlatego, że jest to dedykowana plaża dla ludzi z pieskami. Jest jedna plaża dla tych, którzy powiedzmy są uczuleni, a druga dla tych, którzy lubią pieski, więc to nam bardzo pasowało, żeby ta, mieć tą, ten, tą plażę właśnie z takimi, z, z dostępnością dla piesków. No to ja muszę tu tyłem wjechać. Przodem jedziemy. Gdzie z tej strony mamy drzwi. No, ale by mi przywalił. Jedno w drzewo. Nie, troszkę za blisko do płotu stanąłem. Nie będzie jak odbić samochodu. No witamy już rozpakowani na kempingu. Pineska już przygotowana. Zaraz wam pokażę, jak to wygląda. Parcele bardzo fajne, duże. No i dopiero pierwsze połączenia z Polską. Z Anglią już były. Tak wygląda parcela. Bardzo ładnie wygląda. Bardzo duża. Tak, tu jesteśmy rozłożeni. Piesek w cieniu na kolmacie. Po co? Bo jest bardzo gorąco. Znaczy bardzo gorąco. Biorąc pod uwagę, że przyjechaliśmy z Anglii, to jest tutaj bardzo gorąco, bo tu jest dwadzieścia sześć stopni dzisiaj. A z Anglii wyjeżdżaliśmy, było czternaście siedemnaście. Tutaj mamy podłączenie do prądu. Jesteśmy podłączeni do prądu. Zaraz jeszcze zrobimy odpływ. Tutaj widać cztery odpływy. Możemy sobie zrobić odpływ, żeby szara woda od razu tutaj schodziła. Nie musimy wtedy nigdzie, nigdzie jej opróżniać specjalnie. No i z tej strony jeszcze też dość sporo miejsca.
Także idziemy się bawić, a potem pokażemy Wam, jak wygląda ten parking w całości. Jak się uda, to drona puścimy i zobaczymy. O, mama już zadowolona, bo z synkiem rozmawia. Także do zobaczyska w następnej odsłonie.